Hej, cześć, witam Cię na moim kanale i zapraszam na kolejny odcinek Cały Dzień Jedzenia. Zaczynamy oczywiście od śniadania, a na śniadanie jajka faszerowane na zielono. Gotuję jajka na twardo i wszystkie przekrajam na pół. Do żółtek dodaję groszek, majonez, sól i pieprz. Wszystko razem rozgniatam widelcem na taką gładką masę i będę faszerować jajka. Wszystkie jajka już gotowe. Ja zrobiłam od razu dwie porcje, żeby mieć na 2 dni. Do tego szczypiorek, coś zielonego, jakiś miks sałat. Do tego chleb z masłem, czarnuszka i taki ocet balsamiczny, bardzo polecam, pasuje do wielu dań, do tych jajek też idealnie. I skrapiam wszystko sokiem z cytryny. I przepyszne śniadanie gotowe. Ja przygotowuję ten posiłek dzień wcześniej i rano tylko wstaję i mam gotowe śniadanie. A na obiad coś, co bardzo lubię, czyli tortilla w nowej odsłonie, tym razem z łososiem. Do tego dania potrzebujemy serek śmietankowy, ser taki typu feta, łososia, czarne oliwki, sałatę, może być lodowa, ale może być też inna, i pomidora. I tutaj smaruję tortillę serkiem, na to kładę pomidora.
Na to sałatę. Ja mam akurat rzymską, bo nie było lodowej, ale z lodową też będzie ok. Na to łosoś wędzony, ser sałatkowy, taki typu feta. Po prostu go kruszę. Na to pokrojone oliwki i zawijam. I tortilla gotowa. Polecam zrobić ją dzień wcześniej i będzie wtedy taka mięciutka. Posypuję czarnuszką, sezamem i gotowe. A na podwieczorek przepyszny taki deser, można powiedzieć. Ananasa kroję w kostkę, najlepiej, żeby to był świeży ananas, do tego banan, serek homogenizowany, ja mam tutaj o smaku kokosa, ale może być też inny, i na to wiórki kokosowe. I pyszny deser gotowy. A na kolację grzanki z mozzarellą. Przygotowuję je w tosterze. Do grzanek potrzebujemy mozzarellę, oliwki, jakiś twardy ser typu parmezan albo grana padano i pomidorki lub zwykłego pomidora. Przygotowuję oliwki, szczypiorek, pomidorki i mozzarellę. Grzanki kładę na patelnię. Na grzanki wykładam po kolei wszystkie składniki, czyli pomidorki, oliwki, mozzarellę. Przykrywam, aż mozzarella się trochę roztopi. Wszystko posypuję serem, szczypiorkiem i skrapiam oliwą. I pyszna kolacja na ciepło gotowa. Można też zrobić te tosty w piekarniku. A to jest ich szybsza wersja. I to już wszystko w dzisiejszym filmie. Wyszło około 1600 kalorii. Mam nadzieję, że spróbujecie któregoś przepisu. W prawym górnym rogu wyświetla się playlista Jedzonko. Jeśli chcecie więcej przepisów, to zapraszam. I jak zwykle zapraszam do komentowania, subskrybowania i do wpadania na Insta. I widzimy się już niedługo. Pa!